Siemano, siemandero, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku filmików o gitarach. Jak zwykle jest mi niezmiernie miło gościć Was na kanale i mam dzisiaj super gitarę. Piękna jest, zielona, z płomienistym klonem. Super wypas, ultra total ekstra edycja. <laughs> Jeta mam. Słuchajcie, tych Jetów 450, bo to jest 450, na kanale już jest i możecie je sobie oblukać i obadać. Uważam, że są to bardzo fajne instrumenty w swojej klasie cenowej. Uważam, że są to instrumenty, w których dostajemy po prostu wiele ciekawych rzeczy, których w podobnych klasach cenowych z większym napisem na główce nie dostaniemy. Ale jak tylko zobaczyłem tego zielonego, jak się możecie również domyślić, jak tylko zobaczyłem tego zielonego z tym, że oto tutaj rewersem, no to stwierdziłem, okej, <laughs> ale ja nie mam telefonu. To stwierdziłem, że muszę ją dla Was przetestować, bo mi się ta gitara po prostu bardzo, bardzo podoba. Główka Jeta sama w sobie jest już niezłą opcją, taką trochę zurowską na swój sposób. I ona się prezentuje, wiecie, no ten kształt, że tak powiem, się prezentuje już całkiem nieźle w normalnej wersji, no ale główka w rewersie to zawsze robi. A poza tym ta gitara, no nie da się ukryć, że jest prześliczna. Ta gitara nie da się ukryć, że jest zrobiona w bardzo fajny sposób. I za mniej niż 2000 otrzymujemy tutaj naprawdę bardzo dużo. Bindingi, topy i tak dalej, i tak dalej. Ale posłuchajcie sobie próbeczki na brzmieniach crunchowych. Ten instrument wyróżnia się w stosunku do innych jetów tym, że ma układ HSH.
Czyli humbucker single humbucker na pięciopozycyjnym przełączniku. Czego mi w tym instrumencie troszeczkę brakuje, to jest rozłączanie cewek push-pull, które by się tutaj o tyle przydało, że moglibyśmy sobie zrobić z tego układ SSS i wtedy byłoby jeszcze ciekawiej. Ten humbucker pod gryfem jest w formie tego hot race'a, czyli w formie takiego małego, małego humbuckera w wersji rozmiaru singlowego. No ten oczywiście pod mostem jest normalny, wiecie, prawilny, duży, duży humbucker. Teoretycznie producent na stronie podaje, że one są ceramiczne, ale również w tej teorii na stronie jest błąd, bo tam jest napisane HSS, czyli nie ma uwzględnionego tego humbuckera tutaj. Przetworniki ceramiczne będą nam się zawsze kojarzyły raczej z mocniejszym brzmieniem. Tutaj sama rezystancja nie jest jakoś wielka, co w tym momencie widzicie, ale przetworniki potrafią rozpędzić wzmacniacz, potrafią go przesterować, potrafią go napędzić i generalnie grają w swoich pozycjach bardzo dobrze i dobrze się sprawują. Ja lubię te hot race'y, lubię tego typu przetwornik, nie trzeba, wiecie, rozwiercać płytki, nie trzeba wymieniać. Z daleka wygląda, jakbyśmy mieli single i ktoś niedoświadczony może myśleć, że mamy single, a my wiemy, że mamy humbuckera. <laughs> Jest ok, tak naprawdę. Mówię, trochę szkoda, że się nie rozłączają, no bo tracimy te pozycje takie czysto stratowskie w czystej ich formie, ale z drugiej strony ta druga i ta czwarta pozycja brzmią i tak całkiem nieźle i całkiem się to tak zbliża do tego właśnie brzmienia. Posłuchajcie jeszcze jednej próbki. W tym momencie Laboga, w tym momencie Mesa Boogie i trochę takiego metalu, bardziej metalowo trochę. Generalnie mamy bardzo fajnie wykonany instrument z całkiem niezłych materiałów, jeżeli chodzi o specyfikację. Przypiekany klon na gryfie. Gryf jest z jednego kawałka, bez scarf jointa, bez żadnego łączenia. Palisandrowa podstrunnica z bardzo ładnego, ciemnego palisandru. Jak jeszcze się to zaolejkuje, to już w ogóle nabierze takiej fajnej, takiej fajnej barwy. Siodełko, jak ja się jemu przyglądam i jak znam siodełka i materiały i ich kolory, to jest najprawdopodobniej NuBone, bardzo ładnie nacięte, bez żadnego problemu. Tutaj te struny są, wiecie, że się tam nic nie rozstraja, jest to wszystko ok, nacięte, a jednocześnie nie są też za głęboko w slotach, to jest bardzo, bardzo ważne. Truss rod, czyli pręt napinający, jest dwustronny, czyli troszeczkę mamy większą precyzję i większą kontrolę nad gryfem. W gitarze założone są klucze blokowane, ale oczywiście Chińczycy, którzy tą gitarę wyprodukowali, założyli tutaj normalnie struny. Struny i tak trzeba pierwsze co zrobić, to wymienić na nowe i nawet jak mamy struny, które teoretycznie nam gdzieś tam brzęczą, to raczej wymieniamy je na nowe, no i trzeba je założyć w prawidłowy sposób. W gitarze mamy również ruchome tremolo na dwóch trzpieniach, sygnowane przez Wilkinsona. Cały hardware jest w kolorze czarnym, bardzo fajnie się to prezentuje. Razem z tą płytką nadaje to instrumentu takiej troszeczkę wyjątkowości. Większość producentów pewnie by tu wstawiła coś chromowanego, tak? Producent podaje, że tutaj jest klonowy top. Nie wiem, na ile jest to klonowy top falisty, ten, który widzimy, a na ile jest to na przykład klonowy top z dodanym fornirem, no bo oczywiście tej gitary nie rozkręcałem, jest to instrument nowy, który mam tylko w wypożyczeniu, więc go nie rozkręcałem, niestety nie zajrzę pod płytkę, może kiedyś trafi się w serwisie, wtedy sobie zajrzymy. No ale tutaj jest również binding plastikowy dookoła, to wszystko zrobione jest bardzo, bardzo ładnie, tutaj nie ma się do czego przyczepić. Korpus jest z lipy amerykańskiej, a ten klon jest kanadyjski, więc mamy, wiecie, nie? Made Jet Great Again. Wcięcie bardzo ładne, jedno i drugie, bardzo fajnie ergonomicznie rozwiązane. No, klasyczne stratowskie wcięcie. Ogólnie gitara jest taka typu Stratocaster, ale troszeczkę inna. No ten egzemplarz, znaczy ten model, ta wersja, ten wariant tej gitary ma raczej takie konotacje troszeczkę bliżej metalu. Ale czy tak jest do końca, to zaraz Wam powiem, a Wy posłuchajcie sobie, wiecie co, posłuchajcie sobie, jak to zagrało na brzmieniu. A, puścimy czystą Jazz Chorusa nagraną tak pokojowo tutaj. Jak jeszcze nie zauważyliście, niektóre przebitki są w bardzo kiepskiej jakości, tak ma być. <laughs> I na przykład ta, którą widzicie, jest w kiepskiej jakości. Tak sobie to wymyśliłem, że wracając do mojej kamery Zoom Q2, trochę będzie takiej gorszej jakości, ale może będzie ciekawiej. Roland Jazz Chorus przed Wami.
Ogłoszenia fogpasterskie. Bardzo dziękuję za każdą łapkę w górę, bardzo dziękuję za każdą subskrypcję i bardzo dziękuję za każdy miły komentarz. Dziękuję wszystkim tym, dzięki którym ten kanał się rozwija i dzięki którym ten kanał idzie do przodu, czyli moim wspaniałym patronom. Lista patronów jak zwykle na końcu odcinka, link do Patronite'a w opisie odcinka, link do metody jednorazowej w opisie odcinka lub po prostu prosta sytuacja, guzik wesprzyj, komentarz ze wsparciem na YouTubie. Mega, mega wielki props. Jak wiecie, co miesiąc jest zabawa Patronite'owa, w której do wygrania są różne ciekawe rzeczy. W tym miesiącu do zgarnięcia jest taka oto gitarka. Całkiem przyjemny, całkiem fajny stratocasterowaty, który po prostu wyląduje u jednego z patronów.
Sprawdzajcie opisy odcinka, zawsze jakieś fajne zniżki, sprawdzajcie opisy odcinka, zawsze jakieś fajne promki, zawsze można coś urwać i zawsze można zaoszczędzić. Staram się dla Was jak mogę, ażeby tego było jak najwięcej. Kiedy rozmawiam z jakimiś sponsorami, po prostu firmami dystrybucyjnymi, zawsze o Was myślę i zawsze chcę, żeby coś dali również dla Was. Zajrzyjcie na mojego OLX-a, jak wiecie, wyprzedaję trochę sprzętu, można go kupić w całkiem niezłych cenach, w całkiem niezłym stanie. Zawsze można się dogadać. Sprawdźcie, co ja tam ciekawego mam. Zapraszam oczywiście również do serwisu Gitarowa Mgła w Łodzi. Dopieszczamy instrumenty. Można przysłać instrument, można przywieźć instrument. Wycena prac, wycena stanu, obejrzenie gitary, konsultacja na temat gitary jest u nas darmowa. Zapraszamy bardzo serdecznie. Ruszyła również wysyłka corocznych fantów dla patronów dziękczynnych kostek, dziękczynnych, limitowanych koszulek i wlepek. Spodziewajcie się, moi wspaniali patroni, paczuszki, która do Was przyjdzie pocztą, bądź małego listu. Do końca października myślę, że powinno udać się wysłać już wszystko, a już wysłałem wszystkie zaległe nagrody, tak jak obiecywałem. Dziękuję za to, że jesteście, jesteście naprawdę niesamowici. Moim zdaniem wadą tego instrumentu jest jego radius. Jak wiecie, ja jestem antyfanem radiusu 10 i 9,5. Nawet w jednej z moich najlepszych gitar, jaką posiadam, czyli w Dogielu, mam radius 10 i bardzo z tego powodu na Artura psioczę, że taki radius zrobił, tak sobie to wymyślił. Nie, myślę, że w obecnych czasach radius 12 jest to absolutnie minimum. No ale z drugiej strony mamy tutaj konotacje takie, że no jest to nawiązanie do Strata. Są osoby, które twierdzą, że Stratocaster dlatego brzmi jak Stratocaster, bo właśnie ma taki radius, bo przy w miarę niskiej akcji strun, tutaj nie da się ustawić takiej, wiecie, 1 na przykład na 1,5, tylko takie szkolne 1,5 na 2, to przy tej akcji strun takiej szkolnej te progi lubią się w niektórych miejscach, że tak powiem, uwydatnić, dotykając do strun przy mocniejszym ataku i podobno to jest brzmienie, które odpowiada za Stratocastera. Słyszałem takie głosy, nigdy się nad tym nie zastanawiałem, ale rzeczywiście coś w tym jest. I jak nagrywałem Wam tą próbkę, to rzeczywiście tak stwierdziłem, że kurczę, coś tutaj rzeczywiście jest na rzeczy. Bardzo wygodny gryf Modern C, bardzo ładnie leży w ręku. No mimo tego 9,5 tutaj oczywiście da się grać różne, wiecie, rzeczy, jak się umie, to się na D sedesowej zagra, ale no jednak jest to coś, co ja bym wolał tutaj zrobić 12 cali bądź 14, to już tak 14, no to już tak ultrasportowo, ale takie 12 byłoby dobrze. Mostek specjalnie się nie rozstraja, chociaż jak mówię, no lepiej byłoby tu założyć normalnie struny. Tutaj będzie fajnie, to na tym siodełku jest to, jakby jeszcze to nasmarować ołóweczkiem, to już w ogóle To będzie ładnie pracowało. Tu nie ma się ta struna gdzie zacieśnić, jakby były, jeszcze nie byłoby zwojów, tylko byłyby normalnie założone struny, to oczywiście nie ma aż takiego wielkiego wpływu, ale jednak jakiś tam ma na tą pracę tremolo, ale tak jak ja sobie nim tutaj, więc tak jak sobie troszeczkę nim tutaj, bo oczywiście chyba nawet nie wziąłem wajchy od chłopaków, przecież kurde, pierdzielę, nigdy nie biorę. To ta gitara się tam, to jakoś tak specjalnie się nie rozstraja, mówię, no warto by w niej było zrobić to tak, jak to powinno być porządnie, a nie tak jak tutaj fabryka to sobie wymyśliła, to też jest takim jednym, no to jest taka rzecz, do której można się w tym instrumencie przyczepić, że ten setup tutaj można byłoby zrobić lepiej. No i znowu dzwoni. Dzwonią, jakby chcieli, żeby odebrać. Dobra, słuchajcie, Zenon Ksantana, taki wyrzeźbiony trochę, no ten Zenon. Ale da się tutaj, wiecie, no tak, myślałem, że jest fajnie, a potem posłuchałem i stwierdziłem tak, a może mogłoby być lepiej. Na Hiwatcie.
Jak słychać z tych nagrań, całkiem uniwersalny instrument, w różnych gatunkach muzycznych odnajduje się i różne rzeczy na nim da się grać. Jest to taka wyższa półka, entry level, 2000 zł, które tutaj wydajemy, otrzymujemy naprawdę całkiem, no trochę mniej trochę niż 2000. Otrzymujemy tutaj naprawdę całkiem, całkiem sporo fajnej gitary, która jest również prześliczna. Myślę, że na pierwsze 3 do 5 lat nie będziemy chcieli niczego zmieniać, tylko całą kasę, którą mamy, przeznaczymy na edukację po prostu. I zamiast myśleć o wymianie przetworniku, zamiast myśleć o wymianie kolejnego kabelka i kolejnej gitary i kombinowania, to jedyne, co będziemy robili, to będziemy zajeżdżać struny raz na miesiąc, je wymieniać i wydawać kasę na nauczyciela i ćwiczyć, ćwiczyć, ćwiczyć i jeszcze raz ćwiczyć, słuchajcie. Ostatnie nagrania jeszcze przed Wami, nie pamiętam, co tam zostało, będzie powiedziane, będzie pokazane. Bardzo dziękuję wszystkim za uwagę, dziękuję wszystkim patronom kanału za wspieranie mnie w różnych sytuacjach, dziękuję za to, że pomagacie mi w rozwoju, bardzo Wam dziękuję za wszystko, wszystko, co robicie, dziękuję za wszystkie końcówki samochodowe, jesteście naprawdę mega, ultra wypasami ci wszyscy, którzy mi pomagają. Pomagać można przez Patronite'a, pomagać można przez system Wesprzyj, pomagać można przez system Suppi, wszystkie te rzeczy są w opisie bądź pod filmem, guziczek. Pomagać można również fundując również jakieś fanty. Bardzo też dziękuję wszystkim, którzy wzięli udział w drugiej aukcji na rzecz powodzian. Nie wiem, czy będzie trzecia, myślę, że te dwie to i tak już jest, wiecie, no zrobiliśmy, co mogliśmy zrobić. Zresztą tam rządy płacą, więc chyba nie będzie tak może źle. No. Ludzie cierpią, wspomóżmy ich teraz dobrą energią, kasą już wspomogliśmy. Mega dziękuję. Ostateczne próbki i ostateczny ten samochód jakiś na koniec.
No i co? Trzeba było wrócić do Proximy. <laughs> W 99 roku grałem tu sztukę, później byłem na koncercie Queens of the Stone Age, bardzo fajnym zresztą koncercie, bo się spóźnili, zagrali dwa sety, dwa różne inne i w ogóle był wyjątkowy, wyjątkowy taki koncert. A tutaj taka siemiorka na kapciu sobie stoi, szanowni państwo. Taką miał mój tata, ale w kombi. Bardzo miło wspominam. Raz nawet udało nam się wyjść z opresji wjazdu do rowu. Była niebieska, tą w ogóle można otworzyć. O, proszę bardzo, można sobie zajrzeć i otworzyć. Nie było tego powiedziane na tej kamerze, no ale sobie stoi sobie otwarta. Nie wygląda, jakby była jakaś tam jeżdżąca. No, na ukraińskiej blaszce WWES 2107 w okropnym kolorze. Ale jak wiecie, ostatnio dokładnie taką siemiorkę, tylko w gorszym stanie, uchwyciłem w Grecji. Nie pamiętam, w jakim tamta była kolorze, też chyba w jakimś takim okropnym, podobnym. Tamta chyba była bardziej czerwona, a ta jest zgazowana w ogóle. Więc no to tak, no, przy okazji wizyty się udało się jeszcze końcóweczkę samochodową. Jo.